No, witam serdecznie. A tutaj mamy już mój pierwszy obrazek, pierwszy szkic. Kurczę, budzik, ale ja już wstałem przed czasem i zaczynamy to malować na ten szary kolor. Będzie ten obrazek, szkic Supermana. Ciekawe, czy nam to wyjdzie, jak się teraz prezentuje. Moim zdaniem jest nie najgorzej, a tego muru mamy dość sporo. Tylko trochę gorzej mi się widzi dom, bo on jest taki bardziej szorstki. Chociaż jakbym się postarał, to też coś byśmy tu namalowali. Dobra, to nic. Działajmy dalej i zobaczymy, co z tego Supermana tu wyjdzie. This is Sparta! Pierwszego superbohatera już mamy Supermana, ale ten plac jest dość spory i na bohaterów z Marvela albo DC jest dość dużo miejsca. Pytanie, jak tu dobrać? Czy na przykład źli po lewej, dobrzy po prawej, czy DC, Marvel? No to już mamy Marvel, tak, mi się to niekiedy miesza, no to przeprosiny za to do takich bardzo, bardzo skrupulatnych fanów. Ja ogólnie lubię fantastykę i DC i Marvel też do mnie przemawiają. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Napiszcie w komentarzach, jakie postacie byście tu namalowali. Możecie dać przykłady, później to wykorzystamy.